Czołem! Z tej strony Szymon. A ty, tak ty właśnie widzu, oglądasz trzeci sezon projektu SZF. Zapraszam cię na spacer do mojego świata. Audiobook fragmentu opowiadania pod tytułem Syberia autorstwa Szymona Ostrowskiego. Rok 1917 był dziwnym rokiem. Rokiem zmian, rokiem przełomów. Rokiem, kiedy to w carskiej Rosji wybuchła rewolucja październikowa wywołana przez bolszewicki ruch Włodzimierza Lenina. Wydarzenie to wryło się głębokim klinem w krwawiącą już 3 lata Rosję, atakowaną przez państwa centralne na zachodzie. Najkrwawsze epizody miały miejsce nie w samej Rosji, lecz na Bałkanach, skąd masowo wywożono wrogów rewolucji, których miejscem docelowym była Syberia. Moskwa, dworzec Jarosława, otwarty prawie pół wieku temu, zazwyczaj pełny ludzi jadących w różne strony świata. Tym razem jednak świecił pustkami. Podczas walk carskiej policji z bolszewikami, tym drugim udało się zająć go i stworzyć tu mały przyczółek do przetrwania jeńców, których natychmiast wysłano pociągiem na zimne i lodowate pustkowia Sybiru. Na swój transport czekało już kilku wrogów rewolucji. Ruszaj się, psie, nie mamy całego dnia! Krzyczał jeden ze strażników do idącego z tyłu skazańca. Ten nie odpowiedział. Był zbyt zmęczony, zbyt wycieńczony. Ostatnie miesiące boleśnie doświadczyły go w systemie działań bolszewików przeciwko złapanym antyrewolucjonistom. Wiedział doskonale, co oznaczał wyrok, który usłyszał miesiąc temu na prowizorycznej rozprawie sądowej. Wiedział aż zbyt dobrze. Pomimo tego cieszył się. Nie chciał już dłużej cierpieć. Wyjazd! Na Syberię, towarzysze! Dało się słyszeć z ostatniego wagonu. Pociąg ruszył powoli, jak gdyby mając własne poczucie czasu. Nie śpieszył się. W końcu komu, czy też czemukolwiek miałoby się śpieszyć w takie miejsce? I tak mieli szczęście. Tegoroczna zima była wyjątkowo łagodna. Przynajmniej tyle zrozumiał z rozmów między strażnikami. W jego wagonie poza dwoma czerwonogwardzistami znajdował się Niemiec, trzech Rosjan, dwóch Bułgarów i Polak. Każdy z nich, poza gwardzistami, nic nie jadł od wczorajszego poranka. Nawet marnej kromki chleba. A przed nimi kolejne godziny głodowych katuszy.
Po około 3 godzinach jazdy stanęli na pierwszym i ostatnim przystanku we Władywostoku, przed docelowym punktem podróży, jakim był Nowosybirsk. Dali im kilka minut na wyprostowanie nóg i zebranie oddechu przed dalszą podróżą. Właśnie ten moment postanowił wykorzystać Goran. Kiedy strażnicy nie zwracali uwagi na niego, on z całych sił uciekł do pobliskiego zagajnika. Nie minęło jednak dużo czasu, jak gwardziści zauważyli jego nieobecność. Jeden nam zbiegł! Przeszukać dokładnie teren! Słychać w oddali tylko te słowa. Wymęczony, głodny, ale przede wszystkim samotny. Sam, na kompletnym odludziu, zimnym, nieprzystępnym, syberyjskim odludziu. Brnąc przez śnieg zastanawia się, jak do tego doszło. Myślał sobie. Jedno słowo. Jedno słowo za dużo. Jedno słowo i znalazłem się w piekle na ziemi. Tak, jedno słowo ma ogromną moc, a szczególnie w warunkach powszechnej inwigilacji bolszewizmu. Tu jednak, w warunkach syberyjskiej ziemi, słowo nie ma znaczenia wobec ludzkiego losu. Biegnę tak od godziny. Dlaczego na tym cholernym pustkowiu nie ma absolutnie niczego? Żadnej osady, pojedynczej chaty czy nawet marnego szałasu. Przecież te ziemie nie mogą być całkowicie wyludnione. Gorączkowo myślał Goran, aby tylko nie stracić zmysłów i trzeźwości umysłu. Po pewnym czasie wydarzyło się jednak coś, czego sam Goran nie był w stanie zrozumieć. Kilka metrów przed nim, na polanie w środku lasu, stała stara i zniszczona chata. Ta chata nie wygląda na nową. Cała zbudowana z próchniejącego drewna, z zawiasy już dawno zżarte przez rdzę. Zresztą tak samo jak każdy metalowy element tej chaty. Sprawdzę, co znajduje się w środku. Drzwi, podparte tylko i wyłącznie na progu, runęły z głuchym hukiem na gruntową podłogę. Chata składała się tylko z jednej izby, wyposażonej w dwie szafki, jedną skrzynię i metalowy piec. Goran bez namysłu spojrzał do skrzyni, gdzie znalazł jedną kartkę. Co dziwniejsze, wyglądała na nową. Co tu robi ta kartka? Przecież to niemożliwe. Na dodatek coś na niej pisze. Dobrze, że po rosyjsku. Spróbuję ją rozczytać. Ktokolwiek znajdzie tę wiadomość, niech z rozwagą ją przeczyta. To, co znajduje się na dole, nie ma prawa się wydostać. Myślę, że oni mnie nie znajdą, lecz jeśli im się to uda... Aż ciarki mnie biorą na myśl o tym. Pamiętaj o jednym. Oni są na dole. Nie schodź tam i nie pozwól, by wyszli. Co jest grane? Jacy oni? I na jakim dole? Zresztą nieważne. Muszę się jakoś ogrzać. Nie chcę tu umrzeć. Wykorzystam papier jako rozpałkę. Gdzieś jeszcze musi być jakieś suche drewno. Jedynym rozwiązaniem było połamanie szafek i skrzyni. Tylko one nadawały się do palenia. Zanim jednak Goran rozpalił ogień, musiał przestawić piec tak, aby wiatr nie przygaszał ognia. Przesunięcie tej zardzewiałej puszki nie sprawiło mu problemów. Coś jednak było nie tak. W pewnym momencie piec jakby ocierał się o metalową powierzchnię.
Co to było? Pomyślał. Przechylił głowę, aby sprawdzić, co znajdowało się pod piecem. To, co ujrzał, przyprawiło go o dreszcze. Był to średniej wielkości metalowy właz, na dodatek niczym niezabezpieczony. W tym liście była wzmianka o nich na dole. Czyżby właśnie ten właz tam prowadził? Nie pozostawało mu nic innego, jak sprawdzić, co kryje się pod pokrywą włazu. Klapa była ciężka. Goran z trudem ją podniósł. Ujrzał drabinę prowadzącą w ciemność. Nic mi nie pozostaje innego. Jeżeli się wrócę, ci bolszewicy rozwalą mi łeb. Szkoda tylko, że nie widać, co jest na dole. Schodził powoli, tak, żeby nie spaść ze szczebla. Po jakimś czasie usłyszał nad sobą głośne brzdęknięcie. Kurwa, pięknie, po prostu Aaaa! Goran pośliznął się na drabinie. W tym momencie uderzył głową o ścianę szybu, w którym się znajdował. Stracił przytomność. Tam, gdzie się obudził, wszystko miało się zmienić. Ocknął się nie wiadomo po jakim czasie. Moja głowa. Gdzie ja jestem? Ale tu ciemno, powiedział, rozglądając się wokół siebie. Co u diabła? Latarka? I to jeszcze z bateriami w środku. I do tego działająca. Jak dobrze. Jakież wielkie było jego zdziwienie, gdy spojrzał w górę. Ej, gdzie jest właz? Przecież jakoś musiałem się tutaj znaleźć. Pamiętam, że poślizgnąłem się na drabinie w jakimś ciemnym szybie. Najwidoczniej musiałem porządnie uderzyć się w głowę, bo nie pamiętam, jak spadałem. Coś tu jest nie tak. Rozejrzę się tu trochę, może znajdę coś pożytecznego. Pomieszczenie, w którym się znalazł, było małe, wyglądało na bardzo stare, ze względu na mech porastający skaliste ściany oraz sufit podpierany drewnianą ramą. Po prawej stronie mieściło się długie biurko, za nim krzesło, a przynajmniej to, co z niego zostało. Na biurku stała tabliczka z jakimś dziwnym napisem. Cholera, nie jestem w stanie tego rozczytać. Wygląda mi na niemiecki albo norweski. Może są tu jakieś dokumenty, z których będę w stanie coś odczytać. Biurko posiadało kilka szuflad, w każdej znajdowała się sterta dokumentów. Niestety, wszystkie po niemiecku. Dlaczego wszystko jest napisane po niemiecku? Przecież jestem na Syberii do kur... Co to było? Skąd dobiegał ten ryk? Gdzie ja do cholery trafiłem? Z początku myślał, że ma omamy. Potem na myśl przyszedł mu długi czas bez jedzenia i wody. A może po prostu brakowało mu snu? Dopiero po nawale tych wszystkich myśli zrozumiał powagę sytuacji. Ten wrzask, choć przytłumiony, był prawdziwy. Nie miał pojęcia, co mogłoby wydać tak przeraźliwy odgłos. Nigdy do tej pory czegoś takiego nie słyszał. Mógł być pewny tylko tego, że na pewno nie był to człowiek. A w każdym razie na pewno nie był przyjaźnie nastawiony.
Dobra, muszę wziąć się w garść i wydostać stąd. Pytanie pozostaje jak? Nie ma tu żadnego... Urwał pół zdania, zauważając coś dziwnego na biurku. Teczka z rosyjskim pismem. Co? Jestem pewny, że nie było jej tutaj, kiedy przeglądałem szuflady. Zresztą nieważne. Spróbuję znaleźć coś pożytecznego w tych dokumentach. Mam coś. Wygląda na jakiś raport. Zobaczymy. Raport sytuacyjny z dnia 10 października 1881 roku. Wszyscy górnicy z sektora 0103 do 0120 muszą natychmiast zgłosić się do niżej położonych sektorów medycznych w celu dokonania rutynowej kontroli zdrowotnej. Każdy z górników musi również zawiadomić u swojego przełożonego fakt odbycia takowej kontroli. Górnicy z pozostałych sektorów mają pozostać na stanowiskach pracy. W przeciwnym razie każdy niesubordynowany osobnik zostanie ukarany pozbawieniem swojej dziennej racji żywnościowej. Koordynator wykopalisk Johann Rogamajn. Co? 1881 rok? Przecież mamy 1917. Coś mi tu mocno nie gra. Z raportu wynika, że znajdują się w jakiejś kopalni. Ciekaw jestem, co tutaj się górnicy wydobywali i czy to coś ma związek z tamtym wrzaskiem. Nie pozostało mu nic innego, jak ruszyć dalej. Z pomieszczenia, w którym się znajdował, było tylko jedno wyjście przez pojedyncze drewniane drzwi. Naprzeciwko nich była zamurowana i zabita dechami ściana. Bez narzędzi nie przejdę. I tak pewnie nie ma tam nic ciekawego. Pomyślał, po czym przeszedł przez próg jedynych drzwi. Stare i przerdzewiałe zawiasy zaskrzypiały powoli, otwierając je. Za nimi znajdował się niewielki korytarz. Na jego końcu kolejne drzwi, natomiast po obu stronach puste otwory sugerujące, że kiedyś w nich również stały drzwi. To miejsce wygląda na jeszcze starsze niż poprzednie. Rozejrzę się tu trochę. Może tu... Co do... Obrócił się w kierunku, skąd dochodził dźwięk. Drzwi, przez które przeszedł, zamknęły się. Nie mogę ich otworzyć. O co tu chodzi do cholery? Nic z tego nie rozumiem. Ruszył powoli w kierunku drugich drzwi, sprawdzając każdy otwór. Znajdowały się w nich małe pomieszczenia, których wyposażenie sugerowało, iż należały do części zarządzającej tym miejscem. Stare biurka, szafki pełne dokumentów, proste lampy biurowe. Z obudowy lamp wychodzą jakieś kable, prowadzą w głąb ściany. Szlag! Gdybym znalazł zasilanie do tych lamp, byłoby mi łatwiej. Ale niestety nie można mieć wszystkiego. Goran zaczął przeglądać dokumenty w każdym z pomieszczeń. Nie znalazł jednak nic interesującego. Kiedy już miał przejść przez drzwi, spostrzegł kawałek kartki. Podobna faktura jak tej kartki z chaty. Zobaczę, co na niej pisze.
Najwidoczniej mnie nie usłuchałeś, ponieważ czytasz ten list. Musisz wiedzieć, że jeżeli chcesz się stąd wydostać, to masz tylko jedno wyjście. Za jedynymi drzwiami, jakie prawdopodobnie pozostały w tym korytarzu, znajdziesz mały i stary generator prądu. Włącz go, a następnie udaj się do windy i zjedź piętro niżej. Tam znajdziesz radiostację, z której odezwie się do ciebie Friedrich i przekaże dalsze instrukcje. Spokojnie, możesz mu zaufać. Zresztą nie masz wyboru. Generator? Teraz przynajmniej wiem, dokąd prowadzą te kable z pomieszczeń służbowych. Kim jest ten Friedrich? Ale co najważniejsze, kto pisze te listy? A właściwie kto je pisał i czy dalej żyje? Na pewno nie dowiem się tego, stojąc tutaj bezczynnie. Otworzył drzwi, a jego oczom ukazała się niewielka maszyna połączona taśmociągiem z jakimś otworem w ścianie. To zapewne ten generator. Tylko jak ja mam go uruchomić? Gdzież muszą być jakieś... Znowu ten wrzask. Jakaś solidna ściana, czy nawet mur musi odgradzać mnie od tego czegoś. Żeby tylko nie znalazł jakiejś drogi do mnie, albo, co gorsza, żebym ja mu jej nie ułatwił. Tak wiele pytań i żadnej odpowiedzi. Co stało się w tym miejscu? Gdzie podzieli się ludzie? Czy ich zniknięcie miało związek z tym przytłumionym wrzaskiem? Kim jest autor tych dziwnych notatek? I przede wszystkim, jak się stąd wydostać? Goran rozejrzał się po pomieszczeniu. Poza generatorem znajdowała się tam stacja kontrolna do regulowania jego pracy i kilka szafek, zapewne na ubrania i najpotrzebniejszy sprzęt. To, co dało się zauważyć, to fakt, iż generator był mocno przestarzały. Mogło to sugerować, iż data w raporcie jest prawdziwa, a w każdym razie była dla jego autora. Jak ja mam uruchomić to ustrojstwo? Kompletnie się na tym nie znam. Musi gdzieś być jakaś instrukcja. Goran, oświetlając mdłym światłem latarki pomieszczenie, po raz drugi zauważył trzy pary drzwi. Najpierw postanowił sprawdzić te po prawej. Delikatnie drgnęły, jednak nie dało się ich otworzyć. Zapewne zablokowane z drugiej strony. Teraz tego nie otworzę. Obrócił się w kierunku drzwi naprzeciwko tych, przez które wszedł do tego pomieszczenia. Te na szczęście było otwarte. W środku regały i skrzynie gromadzące głównie kurz. Zapewne stary magazyn. Może tutaj znajdę cokolwiek dotyczącego generatora. Na regałach stały przede wszystkim sprzęty elektryczne, stare baterie, w skrzyniach zużyte kaski górnicze i prowizoryczne narzędzia wydobywcze. Nawet jednej teczki czy notki a propos obsługi generatora. Ech, pozostały ostatnie drzwi. Obym tam znalazł cokolwiek. Po dojściu do ostatnich drzwi przed jego oczami znowu stanęły biurka. Kolejne pomieszczenie śluza?
Dokąd ona prowadzi? Zobaczmy. Tabliczka nad śluzą sugeruje, że są to szyby wydobywcze, a więc właściwa część kopalni. Sprawdziłbym jednak te biurka, w nich mam większą szansę na znalezienie dokumentów niż w tych szybach. Biurka jednak świeciły pustkami. Jedyne co Goran w nich znalazł, to notatka. Charakter pisma znam, to znowu mój przewodnik. Co tym razem chcesz mi przekazać? Zapomniałem wspomnieć o obsłudze generatora. Zapewne założyłem, że się na tym znasz. Najwidoczniej się pomyliłem, skoro masz ten liścik w ręku. A więc tak, generator wytwarza energię dzięki napięciu wytworzonemu przez ciepło. W jednym z tuneli kopalni jest korba do rozruszania panelu kontrolnego. To on uruchamia generator. Jednak zanim uruchomisz panel, musisz nastawić na nim poszczególne funkcje w określonej kolejności. Panel automatycznie nie uruchomi po otrzymaniu energii elektrycznej. Dopiero wtedy będzie można uruchomić generator. Teraz wajchy. Pamiętaj o kolejności. Jeżeli jej nie zachowasz, dojdzie do zwarcia, generator się nie uruchomi i prawdopodobnie nie będzie to możliwe już nigdy. Dopływ paliwa, przepływ energii elektrycznej, oczyszczenie tłoków spalinowych, naoliwienie taśmociągu. Tylko taka kolejność zapewni poprawne uruchomienie generatora. Mam nadzieję, że pomogłem. A, i jeszcze jedno. Upewnij się, że wewnątrz pieca znajduje się materiał opałowy. Najlepszy byłby węgiel. W końcu maszyneria skądś musi mieć energię do przetworzenia na prąd. Chociaż tyle. Goran ruszył w kierunku śluzy prowadzącej do szybów wydobywczych. Po jej przekroczeniu w tunelach rozszedł się głuchy dźwięk zamykanych metalowych drzwi. Jednak mimo to tuneli nie ogarnął całkowity mrok, przebijany światłem latarki. Było coś jeszcze, jakby bardzo dalekie źródło światła z przeciwnego końca tunelu. To tam postanowił się udać najpierw. Nie było sensu błądzić po tych tunelach, skoro miał już punkt orientacyjny. Podejrzewam, że opary wodne nie miały jak stąd ulecieć i stąd cała ta wilgoć. Jakieś grzyby na ścianach i belkach? Dziw bierze, że dalej stoją. Źródło światła, które z początku uchodziło za wielce oddalone, okazało się być w odległości zaledwie kilkudziesięciu metrów. Była to lampa naftowa podwieszona nad korbą oraz początkiem taśmociągu. Naprzeciwko leżało kilka brył węgla, a obok nich kilof, wystarczająco mały, aby zabrać go ze sobą, jednak zbyt mały, aby rozłupać którąkolwiek z brył. Mam dziwne przeczucie, iż ten kilof może mi się przydać, ale niekoniecznie do łupania skały. Bryły były jednak na tyle lekkie, że łupanie nie było potrzebne. Goran położył na taśmociągu dwa większe kawałki węgla, chwycił korbę i zaczął nią obracać, wprawiając taśmociąg w ruch. Po minucie dało się usłyszeć głuche uderzenie z tunelu. Węgiel zapewne dotarł na miejsce. Muszę teraz wznieść ogień w piecu. Na szczęście mam przy sobie moje krzesiwo. Kilka kawałków drewna i papier z dokumentów na rozpałkę wystarczą w zupełności.
Goran ruszył w kierunku włazu. Złapał za korbę. Cudownie. Zacięła się. Czas chyba sprawdzić ten kilof w praktyce. Kilka uderzeń kilofem wystarczyło do odblokowania korby. W porządku. Teraz tylko do generatora. Mam na... Goran urwał swoją wypowiedź, a jego twarz ogarnął blady strach. Słyszał, jak z pieca dochodzi dobrze znany mu dźwięk. Podszedł jednak bliżej, aby mieć pewność. W piecu szalał ogień. Jak to możliwe? Wykrzyknął Goran. Jak to jest kurwa możliwe? Goran wpadł w panikę. Chwilę mu zajęło, żeby doprowadzić się do porządku. Skup się. Musisz się stąd wydostać, powiedział do siebie. Pewniejszym i spokojniejszym krokiem podszedł do panelu kontrolnego. Teraz pytanie, jak rozpoznam funkcję danej dźwigni? Pytanie było jak najbardziej w punkt. Dźwignie nie były oznaczone. Cudownie, muszę liczyć na ślepy fart. Goran chwycił pierwszą lepszą dźwignię. Trafiony. Druga. Trafiony. Trzecia i czwarta. Trafione. Głupi to ma jednak szczęście. Generator zaczął pracować i w pomieszczeniu zapaliły się stare lampy. W porządku. Teraz do windy. Zgaduję, iż jest ona za tymi zablokowanymi drzwiami. Spróbuję chociaż obluzować to, co je blokuje. Ku zdziwieniu Gorana trzy mocne pchnięcia wystarczyły, by całkowicie usunąć przeszkodę. Stół i dwa krzesła. Wygląda, jakby ktoś celowo zablokował te drzwi. Ale dlaczego od tej właśnie strony? Znalazł się teraz w długim korytarzu, z przejściami na boki, jak i na wprost niego. I tym razem sprawdzał każde pomieszczenie. Teraz jednak wyglądały raczej na prywatne mieszkania górników, a sugerowało to prycze, których wcześniej Goran nie widział w tym miejscu. Niezbyt im się tu powodziło, skoro musieli spać na samych sprężynach. Wtem spostrzegł w jednym z pomieszczeń książkę. Zapewne pamiętnik jednego z górników. Może dzięki temu choć trochę pozna historię tego miejsca. 9 kwietnia 1875 roku. Mój pierwszy dzień tutaj. Warunki jak to w kopalni, surowe i ciężkie, ale nawykłem już do nich. W końcu pracuję pod ziemią prawie od urodzenia. Nikogo jeszcze nie znam, przez co czuję się nieswojo, ale mam nadzieję, że zmieni się to niedługo. Postanowiłem prowadzić ten pamiętnik, aby w przyszłości spisać na jego podstawie opowiadanie. 27 lipca 1875 roku. Znam tutaj już prawie każdego pracownika, nie tylko górników, ale też zarządców. Ta druga grupa jest mi potrzebna, aby dowiedzieć się o pewnej nie dającej mi spokoju rzeczy. Otóż większość surowców, jakie wydobędziemy, trafia nie na powierzchnię, lecz w głąb ośrodka. O ile rozumiem węgiel, to miedź czy żelazo są dla mnie zagadką. Żelazo jest zbyt cenne, aby zwozić je głębiej, a miedź sama w sobie w kopalni nie ma żadnego zastosowania. Muszę się dowiedzieć, o co w tym chodzi.
25 lutego 1877 roku. Budowanie znajomości opłaciło się. Udało się ustalić, iż kopalnia będzie pogłębiona i rozbudowana na niższych piętrach, aby pozyskać nowe złoża odkryte przed rokiem. Przekazał mi to sam naczelnik kopalni. Coś jednak podpowiada mi, że nie był ze mną do końca szczery. Jakby chciał, żebym przestał drążyć ten temat. Zastanawiam się dlaczego. Oto kolejna zagadka do rozwiązania. 10 maja 1880 roku. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, co usłyszałem. Cała ta śpiewka z rozbudową kopalni to stek bzdur. Prawda jest zupełnie inna. Okazało się, iż pod nami powstaje jakieś laboratorium, centrum badawcze czy coś takiego. Jaki jest jego cel? Gówno mnie to interesuje w sumie. Zważywszy na fakt, iż mnie zwolnili, jak tylko zapytałem się naczelnika o potwierdzenie moich dowodów. Na miejsce natychmiast przybył mężczyzna w białym fartuchu, co sugerowało, iż para się nauką. Poprosił mnie, abym podążył za nim na niższe piętra. W tym momencie jestem już spakowany. Opis tego, co zobaczyłem, przedstawię w kolejnym wpisie. Laboratorium? Tutaj? Nie, nie zawracaj sobie ten głowy. Masz się stąd wydostać. Nie może ci chodzić po głowie nic innego. Goran skończył przeszukiwać pomieszczenia górników. Ruszył więc w kierunku windy. Wyraźniejszy, głośniejszy, bliższy. To coś jest na niższych piętrach. Oby nie na tym z radiostacją. Goran wsiadł do windy. Mała kabina przypominała raczej dźwig przemysłowy. Zamiast przycisków kierujących na poszczególne piętra, wajcha skierowana była do góry. Zapewne kierunek, w którym zwrócona jest wajcha, decyduje o kierunku poruszania się tego ustrojstwa. Sprawdźmy to. Goran chwycił dźwignię i pociągnął ją w dół. Stara metalowa krata z męczącym uszy skrzypieniem zamknęła wejście do dźwigu i zaczęła powoli zjeżdżać w dół. Pomimo odrzucenia myśli o tajemniczym laboratorium, Goran wciąż zadawał sobie pytanie. Czy ma to jakiś związek z tymi wrzaskami z dołu? Czy to, co je wydawało, było tylko nieudanym eksperymentem, czy, co gorsza, właściwym celem tutejszej grupy badaczy? Jakich potworności mogli się oni dopuścić? Wciąż pozostaje to zagadką. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Jeżeli tak, pozostaw po sobie tylko i wyłącznie komentarz opiniujący ten film. A my widzimy się już za tydzień w sobotę w kolejnym epizodzie trzeciego sezonu serii Spacer z Fedorem, czyli projekt SZF.